Jak poprawnie zarejestrować się na TeamSpeakerze klanowym? Po zainstalowaniu TeamSpeakera musimy go uruchomić. Klikamy Connection, Connect. Prawym Add Server, mamy nowy serwer, wpisujemy nazwę, w tym przypadku poza prawem, Enter. Mamy dostęp do nowego serwera, potrzebujemy adresu serwera, który dostaniemy na pewno od kogoś z zarządu. W tym przypadku ja już wcześniej sobie przygotowałem wszystko. Wklejamy go. Nick, pod którym będziemy rozmawiać, powinien stanowić z przodu tag klanu, po czym nick z gry. Wklejamy go też. Za pierwszym razem musimy się zalogować jako Anonymous, ponieważ nie mamy, nie jesteśmy jeszcze zarejestrowani. Potrzebujemy również yy, hasła, które na pewno też dostaniemy z, od zarządcy. Wklejamy go, klikamy Connect i już jesteśmy w oknie TeamSpeakera naszego klanu. Teraz czekamy, aż ktoś z S A, czyli serwer admin, podejdzie do nas i da nam R-kę. Dostaliśmy właśnie R-kę, klikamy na self. Dzięki, Edytko. Register with server. Podajemy przykładowy login, który będzie tylko znany dla nas. Ja w tym przypadku dam lupus. Hasło wpisujemy takie, jak nam będzie odpowiadały, które na pewno zapamiętamy na przyszłość. Po czym klikamy register. Wylogowujemy się na chwilkę. Klikamy ponownie Connection, Connect. Zmieniamy na zarejestrowany. Wpisujemy nasze hasełko i login, po czym klikamy ponownie Connect. I już jesteśmy zarejestrowanym użytkownikiem TeamSpeakera. Dziękuję.